Partnerem odcinka jest sklep opon.com. Kierownica w stylu makralena. Makralówki. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Kickster Motopoznafca. Wiele już aut w tej serii poznaliśmy. Były to samochody starsze, nowsze, elektryczne, spalinowe. Dzisiaj przechodzimy w inny rejon, ponieważ dawno nie było żadnego super auta. Dzisiaj auto spalinowe, super samochód spod szyldu marki, której jeszcze na tym kanale nigdy nie było.
Chyba widzisz mnie?
Przed Państwem McLaren 570. McLaren 570, w tym przypadku GT, jest to rozwinięcie modelu 570S, a 570S z kolei to jest mocniejsza wersja 540C. Te dziwne liczby, które są przy słowie McLaren, oznaczają po prostu liczbę koni mechanicznych. Dopisek GT oznacza, że jest to Gran Turismo. Gran Turismo znaczy, że jest to auto, które jest sportowym samochodem, natomiast jest bardziej ucywilizowane. Czyli nie jest betonowo twarde i możemy nim jeździć normalnie po publicznych drogach, a nawet używać go na co dzień. Warto pamiętać o tym, że McLaren w ogóle powstał jako auto sportowe od razu, czyli to nie było tak jak Ferruccio, Lamborghini czy Pagani sobie stwierdzili, że będziemy sobie robić super czy hiper auta nawet, tylko to był team, który robił auta do motorsportu. Zaczęło się od Formuły 1. Założył go, przypadkowo osoba, która się nazywała Bruce McLaren. Nie mylić z Bruce'em Wayne'em, choć był pewnie równie bogaty. W 1963 roku kariera Bruce'a McLarena się rozpoczęła. On wtedy stwierdził, zrobię sobie samochód, który będzie konkurencyjny. Co sprawia, że marka McLaren jest to drugi po Ferrari team w Formule 1, który w tej Formule 1 jest najdłużej. Z ogromnymi sukcesami przecież, bo McLarenami jeździły takie sławy jak na przykład Prost czy Senna. Przecież to nie znaczy, że nie jeździł McLaren w innych seriach, bo oczywiście i Le Mans Series i masa innych rzeczy. Jeżeli jesteśmy już w całej otoczce motorsportu, to na pewno zwrócił Waszą uwagę kolor tego McLarena. Nawiązuje w bezpośredniej linii do malowania Gulfa, czyli do takiego partnera, można powiedzieć, McLarena w motorsporcie. Wspominałem Wam o tym bardzo szeroko w liście Kickstera o samochodach startujących w Le Mans.
Cały monokok jest wykonany z karbonu. Charakterystyczne lampy, te wszystkie elementy, one, zauważcie, że nawiązują do znaczka McLarena. I zauważcie, że większość samochodów McLarena właśnie takie linie, takie przecięcia posiada. Powietrze tutaj wpada i struga powietrza napada na chłodnicę, na wloty powietrza, które się tutaj znajdują. Nie ma oczywiście widocznych klamek. Tutaj mamy pod spodem taki przycisk. Po naciśnięciu szybka się unosi i możemy otworzyć. Trzy przyciski, jeden od holowania. Gdybyśmy źle zaparkowali, to możemy pomóc panu laweciarzowi, haczyk mu nacisnąć i mamy przycisk od otwierania przedniego bagażnika oczywiście w tym przypadku, bo silnik znajduje się z tyłu. A w zasadzie nie z tyłu, tylko centralnie. Za naszymi plecami, ale przed tylną osią. V8 o pojemności 3,8 litra, czyli 3,8 V8, która generuje 570 koni, tak jak nazwa wskazuje. Uuu, a to się na bok otwiera, wow! Tutaj mamy silnik w tym miejscu, ale tam mamy przestrzeń bagażową, jeszcze dodatkową. Płyn chłodniczy i olej. Do tego mamy tak naprawdę dostęp. Wszystko inne, no niestety dostępu tutaj za dużego nie ma. Serwis przekonieczny. Potężny dyfuzor, ale coś może dawać, bo podłoga jest płaska dosyć. Cały tył, on może nam przypominać coś, co nawiązuje do McLarena, którego chyba wszyscy znają, czyli McLarena P1. Czarna klapa silnika, która jest szybą przyciemnioną, ona przechodzi w kolejną szybę przyciemnioną, która pełni funkcję dachu. Im bliżej jesteśmy tego auta, im dłużej z nim obcujemy, tym on nam się bardziej podoba, bo zaczynamy widzieć te inżynieryjne i designerskie, które łączą się ze sobą, elementy tego samochodu. Wspaniałe. A ten wspaniały samochód otrzymaliśmy dzięki uprzejmości oraz zaufaniu Driving Experience, którzy to na kieleckim torze organizują liczne szkolenia dzięki swoim świetnym instruktorom. Jednym z nich był swego czasu pewien kierowca z dużym, jak za chwilę zobaczycie, poczuciem humoru. Poznajcie Kajetana Kajetanowicza. O tych! Ale patrz, starusznik, nie? Ale ma poczucie humoru, patrz, widzisz? Może kilka słów o Driving Experience, o SJS.
Mnóstwo emocji, które tutaj na torze dostarczają nam w zasadzie te samochody, ale również za pośrednictwem najlepszych instruktorów w Polsce. I tutaj to mówię z pełną świadomością, dlatego że pracuję tutaj.
W opisie tego filmu macie SJS, Driving Experience, macie profil Kajto, macie przede wszystkim kanał Kajto, ponieważ Kajto ma 7 subów. Wbijcie do niego, naprawdę wstawia ciekawe filmy, fajnie zrobione, a już niedługo będzie być może jakieś nasze bliższe spotkanie z też jego świetnym jakże samochodem.
Nie wstawiam niestety.
Poznaliśmy już nieco auto, także teraz czas na pierwszą zapoznawczą jazdę. Co za dźwięk?
Bo to jest ten za 1 300 000, nie za 1 500 000.
A i dlatego.
Za 1 500 000 masz bez tego dźwięku.
<laughs> Moi drodzy, jedziemy McLarenem na pierwszą przejażdżkę. Pytanie, jak mocno się różni ten samochód od MP4 12C? Mocno się różni. A wiesz, czemu się mocno różni? Bez lekki.
No było bardzo dobrze, proszę pana.
Ładnie.
To jest dobry kierowca.
A dziękuję, to... Uj. Pierwsze wrażenie w ogóle, pierwszy przejazd, poza tym, że był to tryb jakby emeryt, to auto jest bardzo lekkie i to jest mega fajne w nim. Sądziłem, że będzie troszkę gorzej. Tutaj w ogóle nie czuć, że silnik jest centralnie, że z tyłu mamy tak naprawdę to wszystko. Ten samochód jest taki naprawdę zwarty i gotowy. W środku troszkę ciasno, nie byłem w stanie się po prostu odsunąć, ale rzeczywiście jest taki, no, można przyjąć, że jest autem na co dzień, naprawdę. Myślę, że bym się z nim zaprzyjaźnił. 1 300 000 i możemy jeździć McLarenem na co dzień. Mimo tego, że jest to auto GT, to jednak jest to super auto, a super auto należy dobrze zatrzymywać. W tym przypadku odpowiadają za to raz, dwa, trzy. Sześciotłoczkowe zaciski na tarczy ceramicznej. Ceramika to jest bardzo ważne słowo w tym samochodzie, bo po pierwsze jest lekka, a po drugie można ją przegrzewać, bo ona też ma o wiele wyższe okno pracy niż tarcza stalowa. Nie taka potężna felga wcale, bo 19-calowa z przodu. Na niej 19-calowa opona, w tym przypadku Pirelli. Nieważne, czy macie super auto, czy jest to Gran Turismo, czy jest to po prostu zwykły kompakt, którym dojeżdżacie codziennie do pracy, musicie mieć opony. Najlepiej, żeby te opony były jak najlepszej jakości. Pamiętajcie, żeby te opony kupić na jedynej słusznej stronie do zamawiania opon, czyli sklepopon.com. Po wejściu na tą stronę, do której link znajduje się w opisie tego filmu, pamiętajcie o kodzie rabatowym KICKSTER, który daje potężne, niczym moc tego McLarena, zawrotne 25 zł rabatu na komplet wszystkich opon. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie sobie kompletować opony do McLarena, na przykład 570, to do przodu kupicie dwie sztuki 19, ale na tył kupicie dwie sztuki 20. Tutaj w tym przypadku 285 na 3,5, taki komplet opon zamawiacie do McLarena o wartości miliona złotych i dostajecie 25 zł rabatu. Polecam serdecznie. Napiszcie w komentarzu, czy kupicie do swojego McLarena opony w dwóch różnych rozmiarach.
Kluczyk zamykamy. Przycisk McLarena. Tu otwieramy sobie przód, tu otwieramy sobie tył. Bagażnik bardzo pokaźnych rozmiarów, wszakże jest to seria Motopoznawca, a nie Kickster jedzie, to do bagażnika wchodzić nie będę. Można się śmiać, że on jest z przodu, że ha, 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 ale naprawdę dwie ogromne torby z zakupami by tutaj bez problemu weszły. Taka głębokość. To jest dużo. Ktoś zapyta, ile takie auto na co dzień może kosztować. W tym przypadku, w tej wersji, ponieważ jest to auto z końcówki produkcji, podzielcie to, co pewien polityk przewalił na wybory, które się nie odbyły, na 70 netto. Nieważne, czy kosztuje 900, czy znajdziecie go za 700, czy za 1 300 000, tak naprawdę nie ma to dużej różnicy, ponieważ i tak już się go nie produkuje. Jesteśmy biednym, małym kanałem motoryzacyjnym, dlatego testujemy stare samochody. 570 była produkowana do 2021 roku. 2 lata temu zakończyła się jego produkcja, a jego następcą jest McLaren Artura. Sami twórcy w zasadzie chyba nie wiedzą, dlaczego go tak nazwali. Wersja jest taka, że to jest zlepek dwóch słów, czyli art, czyli sztuka, i future, czyli przyszłość. Więc R future się pisze, więc Arture. Producent tego nie potwierdził ani nie zaprzeczył. McLaren oficjalnie nie przyznaje się do tego, dlaczego właśnie Artura się nazywa. Ciekawe, czy zrobią McLarena Sebuna. W Artura jest V6. Co ciekawe, V6, mimo tego, że jest mniejszym silnikiem, ma o 2 cylindry mniej, to generuje koni więcej, ponieważ jest ich 585. A co ciekawe, McLaren Artura to hybryda. Z silnikiem hybrydowym i tym spalinowym łączna moc tego samochodu to 635 koni. Dużo jak na zmniejszony silnik względem tego samochodu. W zasadzie, jeżeli chcecie V8 w superaucie, no to McLaren 570 na pewno musi znaleźć się na waszej liście zakupowej. Problemem tych samochodów jest fakt, że jest tu bardzo mało miejsca. I teraz w ogóle, żeby odsunąć fotel, to nie macie standardowych przycisków na boku, bo i tak byście nie doszli tutaj ręką, ponieważ tutaj macie potężny próg załadunkowy. Na fotelu są takie specjalne przyciski. To jest przesuwanie, o, to jest podnoszenie, to jest na dół.
Two very boring minutes later.
O, znalazłem. A już nie można dalej? To jest dyskryminacja wysokich osób. Uff. A wiesz, co jest najlepsze, że w ogóle tych przycisków nie widać. Wszystko musisz na czuja zrobić. Już nie mogę się odsunąć.
Kluczyk mi wpadł.
15 minutes later.
Jest, mam go. Teraz do tyłu. Fotel mam już opuszczony na maksa, więc to jest taka pozycja, no powiedzmy. Sam środek bardzo minimalistyczny. Tutaj na samym środku piszczek, taki głośniczek. Zobaczcie, on tutaj jest w kształcie takiego mikrofonu trochę. Chciałoby się go wręcz podnieść i zaśpiewać baby. Ekranik dość mały, jak na standardy dzisiejsze. Interfejs minimalistyczny, nie można powiedzieć, że jest brzydki. Klimatyzacji to zobaczcie, że mamy tutaj ludzika z kaskiem. Jest nawigacja. Tutaj dokładnie to samo, też mamy wielki ekran, mamy pokazane temperatury i tak dalej. Przebieg to możemy sobie ustawiać taką fikuśną manetką. Góra, dół, ok, tutaj się obsługuje cały komputer. Mamy tutaj na przykład o kamerę przednią, żeby naszego pięknego zderzaka za ileś set tysięcy nie zniszczyć. W tym skrzętnie ukrytym przycisku od ustawiania lusterek mamy też tryb parkingu. Kierownica, jak widzicie, bez żadnych przycisków, bez żadnych niepotrzebnych rzeczy. Bardzo fajne wykończenie, oczywiście grube to wszystko jest potężne. Czujemy się obudowani tym samochodem, ale jednocześnie mamy wrażenie, że siedzimy tak wręcz na przednich kołach, tak jakbyśmy mieli włączoną w Assetto Corsa kamerę właśnie z maski. Panel środkowy, minimalistyczny w stylu McLarena, do przełączenia trybów, do wyłączenia oczywiście SP, do włączania trybów skrzyni innych. Natomiast ważne jest to, że jak będziemy sobie tak tym kręcić, to nam się tutaj nic nie zmieni. Wyskakuje nam tutaj taki komunikat, że zmiana trybu niemożliwa. Trzeba nacisnąć tryb Active. On się podświetla i teraz tak naprawdę jesteśmy w stanie sobie ustawić różny tryb. Czyli na przykład mamy tryb Sport. Możemy sobie też ustawić na track, ale resztę mamy w normalu. Zmienia nam się tutaj podświetlenie, bardziej torowe. W tym ustawieniu, takim najbardziej popierdzielonym, jeszcze z wyłączoną kontrolą trakcji to już w ogóle, to auto jest po prostu zabójcą. Dzisiaj tak nie pojeździmy. Dzisiaj jeździmy po emerycku, dzisiaj poznajemy ten samochód i być może kiedyś uda się 570 czy 540 nawet do Kickster jedzie otrzymać, żebyśmy ten samochód mogli bardziej przeciągnąć. Biegi wybiera się przyciskami. Co ciekawe, nie ma tutaj trybu parkingu, czyli nie naciskamy P, tylko po prostu robimy neutral i sobie gasimy silnik. Tak samo jest w przypadku, gdy chcemy ruszyć, to nie musimy naciskać drive, tylko możemy sobie po prostu wbić jedynkę i jesteśmy w stanie tym autem ruszyć. O. Pojechaliśmy 2 metry sami. Dobra, teraz już musimy zapłacić karę 10 tysięcy. W aucie czujemy się właśnie nie jak w super samochodzie, czyli nie jest betonowo twardo, nie strzela nam ciągle z wydechu, przy zmianie biegów nie wbija nam się gwóźdź pomiędzy 15 a 14 krąg, tylko po prostu jesteśmy w stanie tym samochodem naprawdę normalnie jeździć, normalnie podróżować. W trybie tym normalnym, po wciśnięciu nawet na maksa gazu do samej podłogi nie mamy czegoś takiego, że dupa nam ucieka, że kontrola trakcji nam miga, tylko że ten samochód jest taki subtelny, taki by się chciało nawet powiedzieć elegancki.
W tym trybie normalnym jest coś takiego, że jak wciśniemy gaz, to mamy taki wręcz turbodziurę, która sprawia, że no, nie mamy takiego zero-jedynkowego wciśnięcia po prostu w fotel, tylko musimy sobie chwilę zaczekać. Tak jakby McLaren nam chciał powiedzieć, czy ty jesteś na pewno przekonany, że chcesz użyć całej mocy i my trzymamy po prostu tą nogę na gazie i wtedy on mówi, ok, czyli teraz przyspieszamy. To jak przyspiesza nie jest aż tak ważne, jak to, jak się trzyma drogi. Mamy wrażenie w tym samochodzie, że pokonujemy prawa fizyki, że tak naprawdę to auto jest w stanie zrobić wszystko. Po trzech okrążeniach na torze już jesteśmy przekonani, że rządzimy całym światem. Nawet jak idzie wolno, nawet gdy ta aerodynamika nie działa, to sprawia wrażenie przyklejonego do asfaltu. W superautach zazwyczaj się to nie zdarza, zazwyczaj one straszą, one drą mordę, one mówią ej, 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 tutaj zaraz się zabijesz. A w tym samochodzie mam wrażenie, że ta pewność jest na zupełnie innym levelu. Czy kupiłbym sobie ten samochód? Pomijając oczywiście zarobki, waty, cła i inne rzeczy, niestety nie, ponieważ miejsce i pozycja za kierownicą są strasznie uwłaczające w mą godność. W tym przypadku Porsche 911 zdecydowanie lepiej pasuje jako superauto na co dzień. Także moi drodzy, kończy się ta fantastyczna przygoda z tym świetnym bądź co bądź super autem. Dajcie znać w komentarzach, jakie super auto Wam się najbardziej podoba i czy McLaren na tej liście się znajduje. Jeszcze raz serdeczne dzięki dla Kajetana Kajetanowicza, który jest głową, organizatorem Driving Experience, za to, że użyczyliście mi McLarena 570 GT. Napiszcie komentarz, dajcie łapę w górę, jak film Wam się podobał, kliknijcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!